Z ciała mężczyzny czerwone nitki pięły się po ścianach i podłodze. W pomieszczeniu mimo światła słonecznego widoczność była słaba. Coś wisiało w powietrzu. Zupełnie tak, jakby ktoś wytrzepał tu stary dywan lub wpuścił mgłę do środka. W powietrzu tańczyły malutkie drobinki. Skupiłem wzrok, by dostrzec, że największa ich ilość znajduje się w pobliżu ciała. Szybko połączyłem fakty i zrozumiałem, że to roślina wypuszcza ten dziwny pył. Zasłoniłem usta i nos rękawem bluzy i pędem wyleciałem do pokoju, w którym spędziłem noc. Nie mogę tu dłużej zostać. Bóg jeden wie, ile tego syfu dostało się do moich płuc i jakie to przyniesie skutki. Zarzuciłem plecak na ramiona i zabierając ze sobą walizkę wybiegłem najpierw do salonu, w którym leżały zwłoki, a później na klatkę schodową. Schodząc na pierwsze piętro pozwoliłem sobie na kilka głębszych oddechów. Na zewnątrz budynku wciąż mogą czaić się zarażeni. Wczoraj wieczorem widziałem ich dziesiątki dobijających się do wejścia. Bezszelestnie dotarłem schodami w dół na parter. Drzwi składające się z dwóch skrzydeł zasłaniała stara komoda. Mebel był niedbale rzucony, jednak jak widać wystarczyłby zatrzymać odmieńców. Na zewnątrz panował spokój. Nie słyszałem nic, co mogłoby wskazywać na to, że horda nadal znajduje się pod blokiem. Odłożyłem walizkę i podszedłem do zablokowanego wyjścia. Chwyciłem za mebel i zacząłem na niego napierać. Cholera, ani drgnie. Zmieniłem pozycję i oparłem się o niego plecami. Nogami natomiast odpychałem się od ściany, licząc na jakiś efekt. Podziałało. Komoda z cichym piskiem zaczęła się przesuwać po podłodze. Naparłem mocniej. Wystarczy mała szczelina. Czułem, jak krople potu zaczynają pojawiać się na moim czole. Ile krzepy miał facet, który to postawił. Omal nie krzyknąłem, gdy coś chwyciło mnie za ramię i wyciągnęło na zewnątrz. Upadłem na chodnik, asekurując się rękoma. Chciałem się podnieść, jednak zarażony rzucił się na mnie, przygważdżając mnie do ziemi. Leżałem na plecach, jedną ręką odpychając zdechlaka, a drugą próbując sięgnąć do kieszeni spodni. Odmieniec kłapał zębami centymetry od mojej twarzy, a ja z każdą sekundą panikowałem coraz bardziej. Nóż znajduje się w tylnej kieszeni i trudno go dosięgnąć, gdy zdechlak mnie przydusza. Spróbowałem odepchnąć go na bok, aby zyskać kilka sekund. Nic z tego. Nie odpuści tak łatwo, skoro ma ofiarę dosłownie na wyciągnięcie ręki.
Usłyszałem głuche uderzenie i stróżki krwi zaczęły spływać po mojej twarzy. Później kolejne i jeszcze jedno, aż w końcu zarażony przestał się rzucać, a jego głowa bezwładnie opadła. Zrzuciłem go z siebie i podniosłem się z ziemi. Dzięki. Nie ma sprawy, odpowiedział facet z kijem baseballowym w dłoni. Kojarzę cię, jesteś Konrad, tak? Byłeś tu ostatnio. Dopytywał. Skierowałem swoje kroki do środka budynku, w którym zostawiłem walizkę. Jestem Kacper i tak, czasami przychodzę tu pohandlować. Odpowiedziałem. Swoją drogą, nie masz jakiegoś jedzenia? Dodałem, gdy z powrotem wyszedłem na zewnątrz. Facet zastanowił się i po chwili zdjął plecak, po czym położył go na ziemi. Zaczął czegoś w nim szukać, aż w końcu wyjął z niego mały plastikowy pojemnik na żywność. Trzymając go w dłoniach, spoglądał na mnie wyczekująco. Z kieszeni spodni wyjąłem paczkę papierosów, którą zdobyłem w bezpiecznej strefie i wymieniliśmy się przedmiotami. Moja kobieta to przygotowała. Szału nie robi, ale nie będziesz chodził głodny. Powiedział, wyciągając jeden z papierosów i podpalając go. Schowałem pojemnik do plecaka i zapytałem. Wiesz, gdzie jest reszta? Znalazłem dwa ciała, było was kilkunastu. Gdzieś w oddali warkot silnika przerwał ciszę. Popatrzyłem na faceta, by dowiedzieć się, że jest blady jak ściana. Wygląda tak, jakby zobaczył ducha. Wynośmy się stąd. Powiedzieliśmy w tym samym momencie. Mężczyzna wyrzucił niedopałek i ruszył przed siebie. Pozwoliłem mu prowadzić, ponieważ lepiej zna miasto. Ulice wydawały się dziwnie puste. Gdzie podzieli się zarażeni? Zawsze kilku się tu szwendało. Facet biegł przed siebie, nie zwracając uwagi na mnie. Mijaliśmy kolejne puste ulice. Coś jest nie tak, jest po prostu zbyt pusto. Dokąd zmierzamy? Zapytałem, gdy zwolniliśmy do szybkiego chodu. Kawałek za miastem, niedaleko lasu, znajduje się budynek, w którym mieszkam razem z kobietą. Odpowiedział. Myślałem, że nadal mieszkacie w centrum. Na twarzy faceta pojawił się jakiś grymas, ale tylko na chwilę. Nie skomentował w żaden sposób mojej wypowiedzi. Co tam masz? Zapytał, wskazując na walizkę. Przedmioty na handel. Skłamałem. Nadal nie mam zielonego pojęcia, co znajduje się w walizce. Dalszą drogę pokonywaliśmy w ciszy. Mój towarzysz zdecydowanie nie był w nastroju do rozmów. Zastanawia mnie, co go tak ugryzło, gdy usłyszał silnik samochodu.
Postanowiłem, że dopytam o to, gdy już będziemy w domu. Po 20-minutowym marszu znaleźliśmy się za miastem. Polną drogą zmierzaliśmy w kierunku ściany lasu. Dzisiejsza pogoda wcale nie była lepsza niż wczoraj. Ciężkie szare chmury przetaczały się po niebie. Wiatr szarpał koronami drzew i chwastami na polach. Mam nadzieję, że zdążymy przed deszczem. Jesteśmy blisko, powiedział, gdy zaczęliśmy mijać pierwsze drzewa w lesie. Tu ścieżka była już ledwie widoczna. Ciągnęła się slalomem między pniami i krzakami. Raczej rzadko używana, przykryta była liśćmi i korą. Rozejrzałem się dookoła. Możliwe, że to tylko moja wyobraźnia, ale zdawało mi się, że z oddali słyszałem zawodzenie zarażonych. Drzewa rosły dość gęsto, a zza każdego z nich mógł wyskoczyć odmieniec. Na myśl o tym ciężko przełknąłem ślinę. Jesteś pewien, że jest bezpiecznie? Zapytałem. Tak, po prostu staraj się nie robić hałasu. Szedłem za nim, omijając kolejne pnie i gałęzie. Po kilku minutach byłem przekonany, że w lesie są zarażeni. I jest ich sporo. Po co facet zamieszkał na takim zadupiu i to w towarzystwie tylu zarażonych? Szedłem, rozglądając się na boki wystraszony, że zza któregoś drzewa wyskoczy jeden z chodzących trupów. Gdybym miał odrobinę oleju w głowie, to zamiast na boki patrzyłbym pod nogi. Coś pociągnęło mnie za kostkę do tyłu, a później w górę. Zawisłem pół metra nad ziemią głową w dół. Hej, pomóż mi zejść! Rzuciłem podniesionym tonem. Byłem odwrócony tyłem do faceta i wisząc w powietrzu nie mogłem się odwrócić. Dlaczego nie odpowiada? Czyżby poszedł dalej beze mnie? Coś bardzo mocno uderzyło mnie w tył głowy i straciłem przytomność. Po jakimś czasie poczułem, jak coś dotyka moich pleców. Powoli otworzyłem oczy w nadziei, że ktoś się nade mną zlitował i właśnie zdejmuje mnie na dół. Zdałem sobie sprawę, w jakiej sytuacji się znajduję, gdy usłyszałem powarkiwania zarażonych. Przede mną spaceruje ich trójka. Zza moich pleców również słychać kroki. Zdechlaki łażą w tej z powrotem, czasami nawet trącają mnie. Spojrzałem w górę na swoje nogi. Do lewej kostki przywiązana była pętla. Sznur był przewiązany przez gałąź i ciągnął się dalej poza moje pole widzenia. Kolejny zarażony trącił mnie, przez co obróciłem się na linię i właśnie wtedy ujrzałem coś, co zaparło mi dech w piersiach. Nieco dalej pomiędzy drzewami przechadzał się jeleń. Jego poroże pokryte było czerwonymi żyłkami. Oczy zwierzęcia zarosły skórą. Bez wątpienia było zarażone. Lecz tego, co stało się później, nie jestem w stanie wytłumaczyć w żaden logiczny sposób.
Koniec części drugiej. Autor opowiadania BrutalDrop. Czytał Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, Sebastian Król, Gregorikos, Lucky Gvzi, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Bartek Koziara, Ewa Obersik, Alastor, Wojti262, Milkey Rainbow, Magdalena H., GhonzZ, Małgorzata Pac, NearDeath, Anna Rachuba, Tomasz Kowalewski, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Mariusz Śnieżko, Robert Siwek oraz Jan Kowalczyk. Do usłyszenia.